Tak więc witam ponownie na kanale Strefa Gracza, z tej strony Mikołaj, a przed wami jedenasty materiał z gry Kingdom Rush z dwa tysiące jedenastego roku. Zaczynamy poziom The Wastes, czyli pierwszy poziom nowego biomu. Ostatnio walczyliśmy z zimowym bossem. Wziąłem sobie tego Mujina Gina. Mu-, Mujina, Mujina. <laughs> um, Brigand tu idzie. Nie, nie pamiętam, kim był Brigand. E, może szybko, szybko sobie sprawdzę i zbuduję. Ok, to jest ten ziomeczek.
Might and magic. For honor and glory!
Spróbujemy tak zrobić.
Archers ready.
A tu za to idą ci.
Have at thee!
No, strzelaj w nich. Dobra.
Bullseye!
Aha, szkielecik wyszedł. Kurde. Dobra.
For honor and glory!
To jednak ten dżin niech tam pójdzie. Trochę tu niebezpiecznie sytuacja wygląda. Czemu on go nie bije?
Like a charm.
Dobra, trochę słabo to zacząłem, trochę dziwnie. Ale trudno już.
Might and magic.
No tutaj tego golemka bym chciał postawić, nie? Oho, się zaczyna jakaś gruba akcja dziać.
Fully loaded!
To postawię tu artylerię. Muzyka też mi mało znana. Tej muzyki jeszcze nie słyszałem. No tych, tych, tych ulepszenia dla baraków się nie opłaca kupować. No słabo ten poziom zacząłem widać. Trochę dziwnie tak to poustawiałem. Ale może, może nie będzie aż tak źle z tego co widzę. Aha, nowy enemy, Demon Spawn, Magic Resistance, no i to jest to właśnie. Dobrze, tu postawiłem tą wieżę. Ale bigo! Dobra. Idą znowu worgi. Tu bym chciał minimum tego golema zbudować, nie? To jest ten. Okej.
On też bardzo szybko bije, to jest zajebiste w nim. Nie trzeba się martwić o budowanie tego fioletowego, który i tak wolno bije. Ja naprawdę nie wiem, czy tu są jakieś easter eggi na tych poziomach, czy nie. Nie chcę mi się nawet na YouTube'a patrzeć, bo te achievementy... Znaczy wiadomo, są pierdołowate achievementy, które mogę zdobyć a, a, na Steamie, ale tak naprawdę... No nie wiem, jakoś tak... Nie wiem, czy tu są jakieś te... Prawdopodobnie są. Może nie na tym poziomie, ale są na jakichś poziomach. Jest i pan Golem. O Jezu, wyszedłem na pulpit. No tak, czyli na, jeżeli dobrze widziałem, e, zapauzował się obraz chyba na O B S-ie, kiedy wyszedłem na pulpit. Przepraszam za tą ścinkę, postaram się już nie wychodzić.
Want some? Get some!
No Jezu, zapomniałem, nie zauważyłem tego. Demon Lord idzie. Shields, Other Demons, aha, zajebiście, świetnie. Tego mi brakowało. Ale idealnie się sprawuje. Przynajmniej tutaj. Idealnie trafiłem we wszystkich prawie.
Hail to the king, baby!
New Enemy, Demon Home teraz. Nieźle.
Like a charm.
Też będzie pewnie odporna na magię. Ten wilczek. Psiczek.
Bullseye!
Tak naprawdę robię to tylko dla golema, nie? <laughs> Te wieże.
Kocham to ulepszenie dla tych, dla,
Archers ready.
dla, dla tych fireballków, że one biją w różne miejsca. Bardzo przydatne to jest. Ratuje dużo sytuacji.
Fire at will.
U, to jest like sto cztery, ja nie zauważyłem, że to odblokowałem, e, bo się nie skupiłem na tym tak naprawdę. Ciekawe, jakbym to teraz zbudował. trzysta siedemdziesiąt pięć muszę zarobić niestety. Okej. Zarobiłem. Postawione. Build all. Okej. System achievement. Tutaj też ją zbuduję. Nie zauważyłem, że ją mam. Dobra. To jest też fajne, dobrze, że to tu zbudowałem.
Want some? Get some.
Trzeba, jeszcze trzeba tę artylerię ulepszyć, co nie? Czyli będę tutaj potrzebował ogólnie, ogólnie siedmiuset. Więc zbieramy.
Freedom! Hail to the king, baby!
czterdzieści trzy bym już zarobił z tego, kurde. Pomimo tego, że do połowy ten pasek tu doszedł. Muszę pamiętać, żeby to wzywać od razu, jak to zauważę. O kurde, chronią go, no tak. A to nieźle zrobiłem. Nie chroń ich. Nie pozwalam. czterdzieści dwa, dobra, kupione.
Ready?
A nie to działa nawet. Też bije to kilku naraz, więc to się opłaca.
I put a spell on you. Might and magic.
No na magię to on odporny nie jest, na szczęście. A tu by się łucznika przydało zbudować, kurde. Tego, co na daleko bije.
Archers ready?
Okej. Zabicie go daje sto aż. To nieźle.
This is my boomstick.
Tutaj też go zbuduję. Oho. Grube jaja się zaczynają dziać. Tych. Dobra. Co ja tu miałem ulepszyć? To.
Dodge this! Yuck, loaded. For honor and glory!
Okej.
King!
Charge! Freedom! Like a charm.
To jest ostatnia fala już.
I put a spell on you. Life and magic. Ashes to ashes.
Się nie opłaca to fireballa używać, lepiej tutaj użyć. O, i golemka dać tu. I on będzie obszarowo bił. No. Przydatna dosyć wieża. I fajna. Okej, udało się. Wiktoria. Continue. Okej. O, zwiększa damage magów. Zajebiście. O, tutaj zredukuje koszt. Zajebiście. Fajnie, fajnie. Nowy hero odblokowany. U, biorę go. No i dobra. No i dobra. W takim razie to będzie na tyle na dzisiaj. Um, Heroic, Iron, czy ja wiem. A tak naprawdę, żeby zrobić przynajmniej samą kompanię na, na wszystkie te heroiczne i żelazne, no to tu heroic, tu he-, okej, tu by było sześć, sześć gier i tu jeszcze weź tu wymyślaj to, nie? Weź wymyślaj dobrą taktę. Tu było, było osiem gier, tu było dziesięć, jak tu jest finalna, to by było dwanaście. Czyli dwanaście, czternaście łącznie gier by było. No, tak to by, tak to by wyglądało. No to cóż, e, kończymy na dzisiaj i widzimy się następnym razem kolejnego dnia w kolejnej misji Forsaken Valley, który przypomina mi bardzo czwarty poziom. E, a jeżeli mi to przypomina czwarty poziom, to znaczy, że nie, nie będzie mi się ten poziom podobał. E, no dobra, to na razie to tyle.